Jak uciekają kryształy. Hodowałem sobie kryształ. Hodowałem. I potem on sobie poszedł. Poszedł sobie, poszedł po ściankach. Poszedł sobie tam i tu i na podłogę. I nawet tutaj taka szpareczka malutka i poszedł na krzesełko. To się nazywa podciąganie kropelkowe. Tyle, że nasycony roztwór tworzy sobie naokoło malutkie kryształki i ucieka na zewnątrz. Rozrasta się coraz dalej, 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 dalej i sobie idzie. Idzie, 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 idzie. Ups. I tam nawet ucieka. O, tam. Kryształ z siarczanu miedzi. Jakby ktoś był zainteresowany. Dobra, wyjmę. Taki mam. Taki mam. Do porównania kuleczka obok. Hmm? Piękny. Ale cholera ucieka.